Aj. Pierwszy raz widzę tego Scrappy'ego, zobaczcie, jak on wygląda tej. Teraz normalnie oby człowiek. Zobaczcie się to.
Bo my go kurwa oszkubali.
He.
A parichtich!
Nigdy jeszcze tak go nie widział. Co oni go zmienili, Krzychu, pójdźcie obejrzeć. Normalnie jak człowiek.
Nie, no tego to nie widział. Wszystkie pióra mu wyjebało.
No. Człowiek ze onym, z maską. O, jaki olbrzym. Ale jaja. Ja mu zrobię T-baga.
<laughs> Ruchaj go w ta spalono żyć.
<laughs>
<laughs>